Testuję chrupki od raperki Bambi. Nazywają się bambiszonki. Czy ta nazwa jest nietrafiona? Myślę, że nietrafieni to są ludzie, co używają słowa szon jako inwektywy do kobiet. Kupiłem w Żabce, nie było łatwo dostać, byłem w kilku, więc się dobrze sprzedają. 5 zł za paczkę 70 gram, czyli około 71 zł za kilogram. Dwa smaki, pizza i ketchup, logowane bailaella. W składzie prócz cukru jest dekstroza i maltodekstryna, czyli cukry z jeszcze prawie dwa razy większym indeksem glikemicznym. Nie są dla diabetyków i osób, które w rodzinie mają cukrzyków. W pizzowych z chemii mamy jeszcze glutaminian monosodowy i 5' rybonukleotydy disodowe, czyli osoby z dną moczanową nie mogą tego jeść. W keczupowych zamiast rybonukleotydów mamy octan sodu, którego duże spożycie podrażnia układ trawienny i podnosi ciśnienie. Otwieramy pizzowe na początek. Struktura makroskopowa przypomina nieregularne kule kukurydziane o niestabilnej symetrii fraktalnej, barwy żółć z odcieniem kurkuminoidu S100. Profil aromatyczny to nuty liofilizowanego sera z delikatną obecnością suszonych ziół śródziemnomorskich. Tło stanowią cząsteczki glutaminianu sodu aktywujące receptory umami. Dominacja soli sodowej i kwasu glutaminowego w towarzystwie tłuszczy nienasyconych. Doznania kulminują w obszarze receptorów smakowych T1R1, T1R3. Teraz keczupowe. Wyraźna sygnatura korzenno-kwasowa, dominują cząsteczki sacharozy i maltodekstryn. Octan sodu i kwas cytrynowy tworzą ostrokwaśny pik w nosogardzieli. Zapach dominuje w zakresie czerwonego spektrum warzywnego, z pomidorową górką aromatyczną. Maltodekstrynowa słodycz i kwas cytrynowy tworzą cukrowo-kwasowe rozchwianie sensoryczne. W warstwie środkowej pojawia się spektrum przyprawowe, dominacja papryki i cebuli w proszku z delikatną nutą goździków. Smak finalny osadzony w rejonie pomidorowym, podtrzymywany przez naturalne aromaty oraz octan sodu, wywołujący lekkie szczypanie receptorów smakowych bocznych krawędzi języka typu trzeciego. W wyniku spożycia nastąpiła natychmiastowa reakcja dopaminowa prowadząca do aktywacji układu nagrody. Odnotowałem też mimowolne sięgnięcie po kolejną jednostkę testową. Napiszcie w komentarzach, czy już jedliście i jak wam smakują oraz jaką jeszcze spożywkę influencerów warto sprawdzić.